Mówiłem ci, Maxu, że nie idę do tego typu jednak powiedzieć, ale rozmawiałem z nimi, powiedziałem im, że na 100% nie będę się skupiał bardziej na pracy niż na rodzinę, że o tym mogą zapomnieć.
Wiesz.
Oliwka była tak podjarana, że powiedziała, możesz zrobić co chcesz, możesz zrobić co chcesz, <laughs> tylko przyjdź. <laughs>
A Ricardo Rocci tam ciągle jest?
Co ci to kurwa?
Jak gdzie teraz poszedł?
Oła! A